Strony ja, Wieląsek. Zobaczcie, co się dzieje. Ja mogę latać. E, w, jesteśmy w centrum trybu kreatywnego. To jest jakby moja mapa. Tryb centrum teraz jest moją mapą, o co chodzi? Zobaczcie, ja się na tym odradzam. Zobaczcie, o co chodzi. Mogę latać na tym, mogę tworzyć tu różne struktury. Patrzcie. Co sobie by tu stworzyć? To na przykład, patrzcie. Nie, to, to jest za... Ej, ale nie mogę nic tego robić, ale mogę zrobić coś innego. Mogę wziąć sobie miecz. W ogóle dzisiaj, moi drodzy, mam urodziny. Boom! Dlatego napiszcie w komentarzach, jeśli chcecie e, jak, jakieś miłe rzeczy. Ja oczywiście będę serduszka przypinał jak najbardziej. Dziękuję wszystkim, którzy myślą o mnie też. Fajnie. Uff, dobra. pierwszego lipca dzisiaj jest moje urodzinki i zobaczcie, co się dzieje. Bugi na trybie kreatywnym. Biorę milion er pe gów. Ej, ja chcę to wywalić. O. Ja mogę tu milion rakiet strzelać. Wulkan. I co się dzieje, widzowie? Dobra. Ale są er pe gie do wulkanu. Zobaczcie, ja mogę latać najwyżej na świecie. Zobaczcie, jak wygląda centrum. To jest takie coś ogólnie. Jeśli ktoś nie wiedział, to tak wygląda centrum. Ja jestem przy jakiejś niezniszczalnej barierze, gdzie nie mogę lecieć dalej. Dobra, ja wszystko sobie wywalę. Dzisiaj wariujemy na trybie kreatywnym. Dobra, co by tu jeszcze zrobić? Coś zerpegować. Minigun! Wow!
Wow! A nie się. Autobus. I to jest niby moja mapa tak naprawdę, wiecie co? E, to jest e, na, na niby moja mapa, wiecie? Ja tutaj sobie coś stworzę. Ja tutaj będę. Kostkę biorę. Ja chcę mieć to. A. Proszę, no dlaczego to musi nie działać? Gdzie ja mam to rzucić, żeby działało? Dobra, to wezmę jednak miecz. Wow! Wow! Nie wiem, moi drodzy, jak to się stało. Wejdziemy sobie na moją mapę. Mam nową mapę, na której są Bedwarsy. Tak, zobaczcie, to są takie Bedwarsy. Jak właśnie widzicie, mam, jestem z nowym skinkiem. Tak wyglądają Bedwarsy. Nagram to na YouTube może. Dobra. Więc dzisiaj to były takie małe wariacje na, w centrum, na trybie kreatywnym. No, ciągle mogę tu latać. Dlaczego? O co tu chodzi? Ja mogę tu budować, wszystko mogę tu robić. Zobaczcie, co się dzieje. Ja mogę budować tutaj. Ja nie wiem, moi drodzy, co się stało. Ja po prostu nie wiem. Wow, dwa okienka. Dobra, więc w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego film dziwnego, yy, naprawdę dziwnego filmu.
<sighs> I pa.